Naszej rozmowy z kandydatem na prezydenta, doktorem Arturem Bartoszewiczem, autorem właściwie książki wywiadu rzeka Obudź się Polsko, wydanej przez Nam Zależy. Bardzo dziękuję wydawnictwu, które tak sprawnie mi tę książkę przekazało.
Podesłało, bo słyszałem właśnie, że...
Tak.
Dzień dobry, witam serdecznie Państwa ponownie. Słyszałem właśnie, bo zadzwonił do mnie właściciel tego wydawnictwa, mówi: zamówione, będziesz miał rozmowę. Ja mówię, super. Także sprężył się.
Mhm. Tak.
I dosłał.
I książka...
Także polecam, drodzy Państwo, jak ktoś z Państwa będzie zainteresowany, zresztą to jest narzędzie, dzięki któremu mogę sfinansować swoją kampanię.
Tak. Mhm.
Na stronie 777.org.pl. Drodzy Państwo, nie ma limitów w liczbie kupowanych egzemplarzy, więc można spokojnie i 1000 zamówić, i 2000, i 5000. Jak ktoś chce rozdać swoim znajomym i zrobić z tego narzędzie obudzenia Polaków, spokojnie. Jak nie przeczytają, to można rzucić a twarde, więc będzie głośne.
Serdecznie pozdrawiam. Proszę zapytać pana doktora, czy podtrzymuje swoje słowa, że, cytuję, gdybym miał taką siłę i decyzyjność, wysłałbym Izraelowi wszystko, czego potrzebuje.
Tak, ja uważam, że był taki moment w historii, w którym Izrael potrzebował wsparcia i my, zamiast wykorzystać tą sytuację czysto w celu uzyskania dla siebie korzyści, mając pełną świadomość, że mamy cały czas problem z aktem 447, mając pełną świadomość, że Stany Zjednoczone z Izraelem mają taką, a nie inną relację i dzięki zagraniu z Izraelem moglibyśmy coś uzyskać ze Stanów Zjednoczonych, to my zachowujemy się cały czas emocjonalnie w relacji ze Stanami Zjednoczonymi, a mi chodziło o to, żeby wykorzystać moment, w którym ktoś ma kłopot i można było mu tylko coś zaoferować, nawet tak zwyczajnie, powiedzieć: słuchajcie, jeżeli czegoś potrzebujecie, możemy pomóc.
Mhm. Mhm.
I czysto czysty wymiar kalkulacji. Tak samo jak robią to Francuzi, robią Brytyjczycy, robią Amerykanie. Wtedy, kiedy dana nacja ma kłopot, trzeba podjąć współpracę, bo oni będą o tym pamiętać wtedy, albo mogliby o tym pamiętać wtedy, kiedy my byśmy musieli szukać wsparcia z ich strony.
No właśnie.
My mamy taką tendencję, gdzie uznajemy, że emocjonalnie, zresztą te pytania, większość z nich będzie miała charakter tego typu, spodziewam się, bo ja jestem przyzwyczajony do tego typu pytań, Mają charakter takiej oceny, że jak ktoś nam krzywdę zrobił, to już nigdy w życiu i tak dalej. Zrobili nam krzywdę i wiele krzywd zrobili, ale jest moment na to, żeby wykorzystać odbudowę relacji w tej przestrzeni, której można dla uzyskania własnych korzyści. My nie potrafimy tego w żaden sposób realizować, a ja bym chciał, żebyśmy potrafili.
No ale wie pan, też powiedzieliśmy, że no wszystko dajemy Ukrainie, prawda? I no jakoś tak i wdzięczności nie ma specjalnej.
I tam, no ale dobrze, ale pani, no to pani Moniko, no to właśnie o to chodzi, to jest zadziwiające.
No właśnie, no.
Wobec Ukrainy naiwność niewyobrażalna, ale ja powiedziałem i cały czas mówię, ja jestem za transakcyjnym systemem, tak jak Donald Trump. To też jest ciekawe, że wszyscy, którzy krytykujecie moje oceny relacji polsko-izraelskiej, tak wspaniale jesteście za Trumpem i jakoś nie widzicie, że Trump bezwzględnie wspiera Izrael. Dla mnie jest ważne, to jest pójście do przodu i zrobienie rzeczy, które są ważne. A twierdzenie maseczki, nie wiem, co znaczy teraz maseczki.
Tak, to tak.
Ja powiedziałem rzecz, której nie powinienem i żałuję tego zdania. Powiedziałem, że wypraszałem studentów z zajęć. Powiedziałem, nigdy tego nie zrobiłem, na wielu kanałach już za to przepraszałem i to było totalnie niefortunne. I za to płacę. Za wypowiedź. Ale wielokrotnie powtarzam, ja ze swojej strony przez całą pandemię walczyłem, żeby nie było zamykania gospodarki. Ja jedyny, jedyny z kandydatów.
Napisał pan list.
Mam list do Kaczyńskiego, nikt z was, bohaterowie i wasi przywódcy, tych wszystkich, którzy piszecie, nikt z waszych bohaterów nie napisał żadnego raportu o sytuacji COVID z rozwiązaniami, a ja to napisałem. Razem z profesorem Gierelakiem, razem z Katarzyną Obłąkowską, doktor Katarzyną Obłąkowską, przygotowaliśmy pełną analizę, której po 1,5 roku pandemii pokazaliśmy, że to wszystko jest wielkim cyrkiem i że państwo powinno być gotowe na zderzenie się z następnymi kryzysami. To ja się zderzałem z ministrem zdrowia, to ja się zderzałem z ówczesnym prezydentem Andrzejem Dudą. Tylko to jest nieistotne dla was. Istotna jest jedna wypowiedź, która nie obrazowała rzeczywistości, która była błędem i jeszcze raz, za którą wielokrotnie przepraszałem, ale za każdym razem słyszę we wpisach: przeproś za to, przeproś za to. Drodzy Państwo, Czy jaki stan emocjonalny ma ta osoba, która ciągle żąda przeproszenia za to samo? Ile razy? To znaczy, ile razy Państwo chcecie usłyszeć, że to była nieprawda i ja za to przepraszam, niefortunnie wypowiedź była totalnie, która wynikała z tego, że dyskusje były, słuchajcie, ja byłem tak samo jak większość z Was zmęczony tym COVID. Dyskusje były już dla mnie absurdalne i próba poszukiwania prostego rozwiązania, skończmy z tym. Znaczy weźmy po prostu, zróbmy coś, jeżeli trzeba, to zróbmy to na zasadzie takiej, tak? Się zaszczepmy czy coś takiego. Ja się szczepiłem. Ja się szczepiłem, bo też musiałem mieć ten paszport COVID. Się oczywiście słyszę, o, my się nie szczepiliśmy, bo my sobie załatwiliśmy paszport COVID. Bo ludzie załatwiali.
Można było załatwić, tak?
A ja nawet nie wiedziałem, że można.
No właśnie.
Znaczy, a dla mnie to jest sytuacja też przedziwna. To znaczy, ja nie byłbym w stanie podrabiać dokumentów. Więc to może Państwo docencie to, że Bartoszewicz ma tą głupią cechę. Po prostu nie podrabia dokumentów, nie tworzy nierzeczywistości. Nie tworzy, <laughs> tak jak część polityków, dyplomów, których nie ma. Paszportu też sobie nie zrobił, tylko się zaszczepił. Ja przeszedłem te szczepienia, bo ja pracowałem i za granicą, pracowałem w kraju i żądano tego ode mnie. W restauracji mi wielokrotnie sprawdzano. Ja miałem na mObywatelu to zainstalowane. Tak uważam. Ja jestem, niestety, drodzy Państwo, jestem państwowcem. Znaczy, ja uważam, że jak są pewne reguły, to ja się staram im podporządkować. Jeżeli są idiotyczne, staram się walczyć, żeby one zostały zmienione. I staram się dzisiaj, znaczy doszedłem do wniosku też, co mnie zmotywowało do działania, że skala absurdów w państwie już jest taka, że ja już nawet jako państwowiec, który się temu podporządkowuje, nie jestem w stanie tego wytrzymać. Chociaż nigdy nie starałem się wychodzić negując. Znaczy uznawałem, że skoro jest państwo, są reguły, to zróbmy to. Tak?
A to jest pan teraz bardziej antysystemowy czy systemowy? Czy systemowy, nie antysystemowy?
Nie, pani Moniko, ja jestem systemowcem. Właśnie na tym problem polega, że u nas się przyjęło, że ktoś, kto jest poza partią, jest antysystemem. To jest w ogóle totalna bzdura, to jest aberracja. Partie polityczne demontują państwo i wy mówicie, drodzy państwo, że oni są systemem.
Że to
Nie! Oni są antysystemem. Systemem jesteśmy my, obywatele, którzy chcą, żeby państwo funkcjonowało. Ja jestem za silnym państwem, za demokracją bezpośrednią, za tym, żeby państwo broniło obywatela, a nie go atakowało. Jestem za tym, żeby państwo broniło przedsiębiorcę wtedy, kiedy jest atakowany przez przedsiębiorcę innego państwa.
Ja jestem za tym, żeby była konkurencja, ale tą konkurencję musi zapewnić dobrze skonstruowane państwo. Ja jestem za tym, żeby sąd był sprawiedliwy, a to znaczy, że musi być dobrze skonstruowane państwo. Ja jestem systemowcem na maksa. Ja uważam, że my musimy jako obywatele zapewnić konstrukcję, bo jeżeli ktoś uważa, że on stworzy coś na kształt jakiejś ameby, zmienności, nijakości, dostanie strzał natychmiastowy, bo ja nie muszę się zgadzać z wyrokiem. Ja go wykonam. Jak zaparkuję źle i dostaję list od straży, że zapłacić trzeba, to ja płacę. Ja nie dywaguję. Znaczy wiem dokładnie, że ja mogę mieć pretensje, że tam był znak źle postawiony. Ja mogę mieć pretensje, że nie powinno się w ogóle tam zakazu, ale zapłacę, bo taki jestem. Co nie znaczy, że jestem, i to też, drodzy Państwo, że jestem strikt w wymiarze prawnym. Przecież wiem, jak jeżdżę. Wiem, że wielokrotnie niepoprawnie różne rzeczy robię. I wiem, że jak zostanę ukarany, to się temu poddaję. Więc jeżeli był COVID i były szczepienia, to ja chciałem, przyznam, jak najszybciej zakończyć ten proces. Znaczy, jeżeli ma mnie to uwolnić, w cudzysłowie uwolnić, jeżeli ja będę mógł pójść do roboty tam, gdzie potrzebowałem, pojechać, załatwić sprawę, to ja to wolałem i nie przejmować się, bo ja przyznam, że ja w ogóle nie żyłem tym COVID. Ja miałem tyle rzeczy do przodu do zrealizowania, a ja widzę, że dla wielu z Państwa zawładnął światem i to do dziś. Że on zadecydował o sposobie postrzegania świata. Znaczy ja już dawno o tym zapomniałem. I zakładam, że 99% Polaków dawno już o tym zapomniało. Ale 1% pali cały czas ten jakby... Ja rozumiem lęk przed tym, żeby drugi raz państwo nie zachowało się w określony sposób. Dlatego też ja, widząc ten cyrk, powiedziałem, ja ze swojej strony reagowałem. Dlatego też jako głowa państwa w swoim programie mówię, z WHO wychodzimy. Ja uważam, że państwo powinno natychmiast, pierwszą rzecz, którą też będę robił, to próba ustalenia, w jakim obszarze państwo nie zadziałało. Bo uważam, że nie zadziałało i kancelaria premiera nie zadziałała, i system zdrowotny nie zadziałał. Zostaliśmy wprowadzeni w błąd, oszukani. I Komisja Europejska nas wprowadziła w błąd i nas oszukała. Jest masę przestrzeni, tylko, drodzy Państwo, za to nie jest odpowiedzialny Bartoszewicz. Znaczy, można go, znaczy ja bym nawet, gdybym, drodzy Państwo, nie był teraz zajęty startem na głowę państwa, To mógłbym powiedzieć w ten sposób. Jeżeli miałoby to uspokoić naród, to zróbmy stosik i na Bartoszewicza na stosik, raz go wreszcie spalmy i będzie święty spokój. Tylko tyle. I równocześnie go za Izrael i za inne rzeczy. Jeżeli to ma uspokoić naród i spowodować, że poczujecie się Państwo lepiej, no to tak możemy zrobić. Tylko mówię, na razie jestem zajęty startem na głowę państwa i wszystko wskazuje na to, że 1 czerwca zrobię im Dzień Dziecka, więc...
To tych trzech kwestii, czyli maseczki i
Nie, maseczek to pewno nie dotyczy, bo to maseczek to chyba nie do mnie, bo ja nie kazałem nikomu ani zdejmować, ani nakładać maseczek. Ja tak powiedziałem, tylko i wyłącznie ja powiedziałem o, jeszcze raz, ja powiedziałem tylko i wyłącznie raz w telewizji o tym, że nie wpuszczę na zajęcia, czego nie zrobiłem i tak jak powiedziałem, wielokrotnie za to przepraszałem.
zaszczepienie, tak? Tam byli ci studenci, no tak. Mhm.
Raz powiedziałem odnośnie Izraela, w którym powiedziałem, że powinniśmy zastanowić się, wykorzystać tą sytuację.
Wykorzystać to.
Wtedy zostałem Żydem internetowym. Jeszcze,
Bo pan Żydem internetowym, bo jeszcze pani Iwetka pisze, że
a że nie mam emocji do Palestyny i Hamasu. O, to jest chyba jest bardzo bolesne.
nie, nie, tutaj akurat nie.
O co chodzi? Kolejny.
Chodzi o to, czy pan odpowiedział na pytanie, czy nadal chciałby pan zamknąć pana Brauna na 3 miesiące w szpitalu psychiatrycznym za incydent z gaśnicą.
Tak, to znaczy ja uważam, że ja szanuję pana Brauna, znam i on dokładnie wie. Znaczy ja nigdy bym nie pozwolił sobie na robienie hecy. Jeżeli ja się z czymś nie zgadzam, to znajduję inny sposób. Znaczy ja uważam, że wystrzelenie gaśnicy w miejscu publicznym jest irracjonalne. Jest irracjonalne. I nie mam, znaczy, no nie dam się przekonać, że to jest normalne zachowanie. Więc skomentowałem to w ten sposób. No jeżeli ktoś w ten sposób działa, a to, że pan Braun, znamy się, ja bardzo szanuję. Naprawdę się znamy i bardzo, naprawdę mówię, wiele pozytywnych rzeczy mogę powiedzieć.
A do debaty by pan stanął z panem Braunem?
Ale pewnie.
Tak? To ja może też zaproponuję.
Dlatego, że i problem będzie polegał na tym, że wielu rzeczy...
Tak. Bo pan Mentzen by chyba się nie chciał zgodzić.
Nie, pan Mentzen to się boi wszystkich, więc jakby nie przyjdzie.
Nie, nie.
Z panem Braunem będzie pani zaskoczona, bo w wielu rzeczach będziemy się zgadzać.
Mhm.
Bo ja powiedziałem, jedyna to, co mnie szokuje, znaczy to, że on robi takie rzeczy, to ja uważam, że to są jemu niepotrzebne rzeczy. Bo gdyby on zostawił ten cały cyrk wokół siebie, to Braun jest świetnie wykształcony. Ma bardzo szerokie horyzonty.
Jest ciekawym człowiekiem, jak się z nim rozmawia, prywatnie naprawdę i ma cechę bardzo naturalną. On cholernie kocha Polskę. Znaczy, to jest w nim zakorzenione. Ja jego za to szanuję. Ja nie muszę się zgadzać z jego różnymi opiniami, tak samo jak on z moimi nie musi się zgadzać, ale ja myślę, że szybciej byśmy zrealizowali wspólnie różne rzeczy i dogadali się, bo jedna rzecz, która jest w nas wzajemnie, jak rozmawiamy, my siebie szanujemy. Czyli on dokładnie wie, dlaczego ja powiedziałem to, bo wie, że to nie mieści się w moich obszarach. I on dokładnie mógłby powiedzieć, że też palnąłem głupotę i ja bym się w jakimś innym obszarze moim, którym i też bym się nie obraził. To tak samo, słuchajcie, jak kiedyś powiedziałem o Obajtku, bo wchodząc tutaj zobaczyłem książkę, że siła Obajtka polegała na tym, że on ma chorobę, która pozwala mu inaczej widzieć ryzyko i miał duże przyzwolenie do działania przez Kaczyńskiego.
Mhm.
I słuchajcie, kilka miesięcy temu do mnie telefon, w sobotę siedzę, robię coś tam, pisałem jakiś program swój. Przedstawił się, że tutaj Daniel Obajtek i mówi do mnie od razu, ja się na pana nie gniewam.
Daniel Obajtek.
Ja mówię, i bardzo dobrze, no bo co miło, ale za co miałby? A on mówi, no bo pan powiedział, ja wiem, że jestem chory. I porozmawialiśmy i poznaliśmy się, byliśmy na kawie, pogadaliśmy, nawet jeden program razem nagraliśmy. Szanujemy się bardzo, chociaż i on dokładnie wie, w których obszarach my się ze sobą nie zgadzamy. Ale na tym polega odmienność od typu człowieka, który cię atakuje dla zasady, że nie musimy się zgadzać. Taką osobą też, którą kiedyś Artur Zawisza.
Mhm.
Człowiek, którego bardzo szanuję za konsekwentne poglądy. Niezmienienie tych poglądów.
Tak, Marek Jurek też podobnie.
Tak, Marek Jurek też. I to nieważne, że ja się w wielu sprawach nie zgadzam, ale kurczę, podziwiam, że jest konsekwentny przez lata. A mały podziw albo w ogóle mam do innych polityków, którzy w zależności od okoliczności tworzą ci, dlatego ze Sławkiem Mentzenem mam teraz problem, bo idzie z informacją piątka dla Mentzena antyunijna, a nagle wychodzi i mówi, że on teraz z Unią Europejską będzie. Nagle idzie do Andrzeja Dudy i mówi, że będzie kontynuował jego działania. Znaczy, tak mi popłynął w obszary, w których albo powiedziałby, słuchaj, dobra, popełniłem błąd, nie było to racjonalne i kupujemy to, tak? Tak jak ja mówię, na przykład popełniłem błąd nieracjonalny. Ja wiem, że moje oceny, one w czasie COVID Bardzo dużo też nauczyłem, żeby złapać punkt widzenia osoby, które mają inny pogląd, nawet jeżeli na to ja nie mam dowodów, tak? Czyli jakby, bo nauka stała po jednej stronie, ale trzeba było słuchać.
Mhm.
Ja za mało słuchałem. I wiem, i się nauczyłem.
No właśnie, ale potem pan powiedział też, już tak, żeby wskrzesić słowo, że pan by wycofał Polskę z WHO.
Tak.
Bo? Chodzi o Big Pharmy wszystkie? Czy...
Tak, bo WHO przestało być tą organizacją, która w jakikolwiek sposób jest instrumentem rzeczywistym do ochrony człowieka w różnych przestrzeniach, różnych kontynentach. Stał się to instrument niezwykle upolityczniony. Zresztą Stany Zjednoczone od razu powiedziały, że ilość kasy, która Chiny tam wkładają i manipulują tym wszystkim, to jest niewyobrażalne, więc ja uważam, że tak. Ja uważam, że trzeba by było...
Mhm.
I znowu, to jest mój punkt widzenia. Ja bym musiał poddać to referendum. Jeżeli Polacy by chcieli zostać, po prostu byśmy zostali. Bym musiał wtedy jako głowa państwa ułożyć relacje z WHO. Ale jeżeli Polacy by mi pozwolili, aby jakby uznali moją argumentację, no to byłoby to dla mnie wygodne i wtedy uważam, że na nowo trzeba w ogóle WHO budować. Tylko jako podmiot zewnętrzny.
Ale jaka jest wtedy odpowiedzialność prezydenta i jego, że tak powiem, otoczenia? Jeżeli jest właściwie odpowiedzialność trochę w bardzo, bardzo ważnych sprawach przenoszona na obywateli.
Pani Moniko, ale ja jestem, jako głowa państwa, będę jedyną osobą w państwie wybieraną w sposób bezpośredni.
Mhm.
Więc ja mam obowiązek w ten sposób komunikować się.
Rozumiem.
To premier może udawać, że nie widzi obywateli. Ministrowie, politycy wszyscy. Głowa państwa, dlatego mnie strasznie bardzo dziwi postawa obecnie Andrzeja Dudy. Uważam, że Andrzej Duda natychmiast powinien powiedzieć, a gdzie jest Bartoszewicz w mediach. Czyli on jako głowa państwa, potencjalnie, jako człowiek stojący na straży konstytucji, powinien natychmiast powiedzieć, przecież ja nie słyszę nic, nic nie ma, Bartoszewicza jest zarejestrowany. Oj.
A zwracał się pan z tym do prezydenta?
I ja, Pani Moniko, nie, to nie ja powinienem się zwrócić. To nie ja jestem głową państwa. Jak ja będę,
No ale może nawet jakoś to mu też może umykać.
tak? To jest najważniejsze wydarzenie dzisiaj, wybory prezydenckie.
No niby tak.
Pani Moniko, zaręczam, że jako głowa państwa <laughs> dokładnie będzie wiadomo, że głowa państwa interweniuje wtedy, kiedy obywatel dostaje wciry w którymkolwiek obszarze. Ludzie do mnie dzwonią, Słuchajcie, drodzy Państwo, ja dzisiaj staję się już nawet obszarem doradztwa do spraw rodzinnych i opiekuńczych. Przedwczoraj do mnie dzwonił chłopak, który umówił się z dziewczyną i pytał się, jak ma się zachować. Znaczy, ludzie, ja rozmawiam i tłumaczę, co ja bym w tym zakresie, jak zrealizował. Mam nadzieję, że się posłucha. Ludzie pytają się mnie o to, jak kształcić dzieci. Dzieci dzwonią ich, pytają się, czy dobrze wybrały studia. I to jest normalne. Ale prezydent państwa, który widzi, że są wybory, zarejestrowani kandydaci i widzi, że nie ma w przestrzeni jednego, to nawet by zapytał się, czy żyje. Jeszcze. A BBN powinien dzisiaj sprawdzić, co się dzieje, w jaki sposób blokuje się i w jaki sposób się manipuluje polskimi wyborami w sytuacji, kiedy blokuje się Bartoszewicza w przestrzeni publicznej, łącznie ze zdjęciem zasięgów jego w internecie. To jest interwencja. Przecież kto zarządza YouTube'em? Polska firma? Kto zarządza Googlem? To nie są polskie struktury. To znaczy, że interwencja następuje. I tu nie ma radości z tego, że ktoś wygrywa albo ktoś jest większy w sondażach. To jest upadek państwa, a głowa państwa nie widzi tego. A idzie na spacer ze Sławkiem Mentzenem i wymieniają się poglądami i ostatecznie wynik jest tego, że będą kontynuować to. Ja nie chcę kontynuacji, pani Moniko, czegoś takiego.